Szukając następnego miejsca do mojej eksploracji, podróżując po Francji, natknąłem się na ten właśnie dość ciekawy obiekt. Wydaje się on być opuszczonym, ale nie do końca, bo wskazówki, które znalazłem na jego terenie, mówią o tym, że jeszcze niedawno on był używany przez ludzi. Zanim jednak wejdę do środka, to sprawdzę tablicę, która jest przed samym wjazdem ustawiona. Może tam znajdę cenne informacje. Eksploracja Francji mocno różni się od tej, którą znamy z Polski. My zdążyliśmy się przyzwyczaić do dużej liczby opuszczonych industrialnych miejsc, a małej liczby opuszczonych zabytków. Tutaj jest na odwrót, znalezienie porzuconego zamku nie jest dużym wyczynem, bo w regionie Prowansji jest ich całkiem sporo. Natomiast porzucona fabryka, taka jak ta, jest już znaleziskiem. Takiego obiektu jak ten szukałem od początku przyjazdu do Francji. Udało mi się go odkryć zupełnie przypadkiem, kiedy akurat przejeżdżałem pobliską ulicą. Ale wracając do tematu. Z tablicy informacyjnej można wyczytać, że owa fabryka jest tak naprawdę przetwórstwem owoców i nie jest do końca opuszczona. Mimo że teraz nikogo tam nie ma, to obiekt poddany jest rekonstrukcji od lipca 2015 roku, ale prace ruszyły prawdopodobnie niedawno, o czym świadczy masa sprzętu pozostawiona dookoła hali oraz cały dach usiany panelami słonecznymi. Co ciekawe, fabryka stoi pośród domków jednorodzinnych przy samej głównej ulicy. Ale i tak się nikt nie interesuje moją obecnością. No więc jesteśmy w głównej hali. Co ciekawe, ta część wygląda, jakby po prostu ta hala była jeszcze dalej i oni ją odcięli i wyrwali jakieś tam te uszczelnienia. Jak widać, wszędzie u góry zwisają kable, które są poobcinane, czyli rzeczywiście odcięli prąd, tak żeby nikt sobie tutaj nie zrobił krzywdy. Tu wydaje mi się, że są dwie chłodnie, tam akurat numer 3. A to wygląda jak jakieś zaplecze socjalne, więc najpierw odwiedzimy zaplecze socjalne. Może jak jakieś biuro, a nie zaplecze socjalne, bo dość małe to jest. Tak, raczej wygląda jak jakieś biuro, no tym bardziej, że jest koło wejścia. Jakieś DVD. Pretty Woman. Pretty Woman. Francuskie. Jakiś inny DVD. Przekąski, no nic ciekawego. Idę zwiedzać dalszą część. Jak wychodziłem, to zwróciłem uwagę na te przełączniki. To nie umiem po francusku, ale wydaje mi się, że arret to może być alarm, a luminaire to światło. Aha, tu jest przełącznik. Czyli może oświetlenie zewnętrzne hali. Tu jakiś wskaźnik temperatury. Może wskaźnik temperatury właśnie, jaka znajduje się w tamtych chłodniach.
No i kolejne skrzynki. Agricola Luzia Gentile. Co ciekawe, jeszcze no, w ogóle jest echo, tak? Bo jesteśmy w chłodni. Rzeczywiście jest to chłodnia, bo widać to po ścianach, że są takimi panelami wygłuszone, ocieplone. Została jeszcze jakiś kawałek nawiewu z blachy ocynkowanej. W Polsce już by to dawno wynieśli pewnie. A tutaj możliwe, że kolejna podpowiedź. Jakieś wytłoczki, chyba właśnie do tych skrzynek. Trochę ich sporo, co? Ale jaki owoc może się zmieścić w takim... To jest chyba jeden rozmiar. Jakieś malutkie owoce, nie wiem, to wygląda na jakąś cytrynę? Możliwe. Tam będzie wyjście, ale ja nie będę wychodził. A wrócę się na tą główną halę i zobaczymy, co tam jeszcze na mnie czeka. Dobra, wychodzę z chłodni do tej głównej hali. Jakieś maszyny jeszcze leżą na ziemi, coś jak odkurzacz. A to wygląda jak jakaś budka, gdzie siedział koleś, który zarządzał rozładunkiem tirów. Tak mi się przynajmniej wydaje, no bo jest widoczna też na drugą stronę. Znaczy on ma widok na drugą stronę. Zobaczymy, jak jakaś kanapa leży czy coś. Ops, nie, schody się wydają na solidne. Dobry. Jakieś naklejki leżą na ziemi. Kategoria pierwsza, France Pommes. Pommes Golden. Golden to Poms to są jabłka, a Golden to jest jakby odmiana. Tak samo tutaj mamy Gala. To też są rodzaj jabłek. I wizytówka Sarl Ami Al Market International. Niby zasada urbexu mówi, że zostawiać to, co znajdziemy, ale wezmę to, no jest ich tutaj wiele. Zobaczę, bo może to właśnie jest to miejsce. Tylko że no ja nie zapamiętam tego. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? No mnóstwo różnych dokumentów. Bons entres. Jakieś faktury. Takse. To podatek chyba. Tutaj były zapisywane jakieś kopie, może przyjęć towaru. Kto to wie, bo nie znam języka, tak jak mówię. Jakieś kolejne faktury. Import sur les societes.
Sarl International Fruit France. Czyli jakiś przeładunek owoców był po prostu. Niekoniecznie jednego typu owoców, z tego co widzę, tylko wielu różnych owoców. A to? Coś po arabsku. Ciekawe. 14 kg, 2009 rok. Dobra. Tam jeżdżą auta, tam jest główna droga. No i ta hala, gdzie właśnie... Znaczy ten podjazd dla tirów, co wam mówiłem. Ale idę, bo po co mają mnie widzieć? Opa! Kolejne wytłoczki, jakieś inne rozmiary tym razem. Wyglądają trochę jak takie wytłoczki na ciastka. No ale chyba ciast tutaj nie przeładowywali. Może ktoś już z was się spotkał z czymś takim. W Polsce nazwalibyśmy tą część europaletą. We Francji to się nazywa palox. Jakie jest dokładne tłumaczenie, nie wiem, po prostu jest to skrzynka na owoce taka wysoka. Kładzie się to na taki specjalny wózek, no i jak zrywa się owoce, to ładuje się do tego paloksa do środka. Tam jeszcze była jedna ciekawa rzecz, co zwróciła moją uwagę, a mianowicie jakiś stół z silnikiem elektrycznym. Jakiś taśmociąg, coś w tym stylu. Ale dziwne jest to, że to dalej tutaj stoi i nikt się tym nie zainteresował. No jest pajęczyna. Może to była jakaś część taśmociągu, no bo może na tej fabryce też przebierali te owoce i one musiały w jakiś sposób być transportowane. Dobra, została mi jeszcze tam część. Jeszcze została mi tam część magazynu. Wygląda to jak na taki skład, bo może tutaj było przetwórstwo, a tam składowane to wszystko było. Ale zanim tam wejdę, jeszcze tu jest jedno pomieszczenie, które wypadałoby zwiedzić. No i to jest pomieszczenie socjalne. Wygląda jakby nie tamto. Tamto to było biuro według mnie. Wygląda jakby tutaj właśnie mieli kuchnię, zaplecze, umywaleczkę, toalety, damy, panowie, zakaz palenia. No ale nie będziemy zwiedzać toalet. Idziemy na tamtą halę. Taki łącznik między dwoma halami. Ta jest z blachy, wygląda jak nowo co postawiona. Ta jest już murowana, troszeczkę starsza. Tutaj jakaś brama, może podjeżdżały też tiry. No to wygląda jakby ktoś się rzeczywiście spieszył i na szybko postawił tą ścianę. Zobaczymy, co ta hala ma do zaoferowania. O panie!
No to jest piękne miejsce. Pierwszy raz jestem w ogóle w czymś takim, w takim składzie, a co dopiero opuszczonym. No zobaczcie na ten ogrom. Mnóstwo rzeczy. Ktoś, kurczę, władował w to kupę kasy i zostawił to. Po prostu to zostawił. Mnóstwo jakichś skrzynek, blach, rur. No i nowa hala, no, wygląda jak nówka. No muszę tu troszeczkę pobuszować, bo na pewno coś ciekawego znajdę. No już mam pierwszą rzecz. Jedna z tych części, możliwe, że od tamtej maszyny. Rolki, po których przesuwały się prawdopodobnie skrzynki, były przepakowywane owoce, no i to te wszystkie produkty, którymi tutaj się zajmowali. Chodźmy dalej. Kawałek myjki Kärchera ciśnieniowej. U nas mogę się założyć, że długo by nie wytrwała. To są zapakowane chyba te... jak to się nazywa, te wydmuszki, co wcześniej widziałem w tamtych pomieszczeniach, są porozrzucane. Tutaj mamy kolejne skrzyneczki już z wydmuszkami, proszę bardzo. Eden Fruits. Ciekawe, czy jacyś bezdomni tutaj koczują, no ale kurczę, to wygląda jak nowe, jakby zaraz tutaj mieli wejść ludzie i pracować. Zobaczymy, jak głęboka jest ta hala i co jest jeszcze dalej. Nie wiedziałem, że Francuzi są lubią grilla, wyborne stejki. No ale mają i grilla na fabryce, który jeszcze nie jest ruszony. Pewnie jakbyśmy podłączyli gdzieś tam z boku butlę, to by działał. No i dalsza część, to już będzie koniec tej hali, drugiej metalowej. Co ciekawe, że jak potrzebujecie dowodów, że jestem w Prowansji, no to proszę bardzo, skrzyneczka Prowansja. Co ciekawe, że powiem wam szczerze, że we Francji bardzo mało jest takich obiektów, szczególnie tutaj na dole, bo tam może północ, zachód, to jest tego więcej. Tutaj na dole we Francji jest naprawdę mało takich obiektów. Większość to są zamki, jakieś akwedukty, ładne miejsca turystyczne. Ale takich właśnie opuszczonych obiektów jest bardzo mało. Ja tą halę zobaczyłem ze 2 tygodnie temu dosłownie przypadkiem, przejeżdżając obok i stwierdziłem, no, że muszę tutaj wejść i zobaczyć. Przejdę się jeszcze troszeczkę, może coś ciekawego znajdę. Tu mi się wydaje, że jest legowisko potwora. Tak?
Tak, legowisko. A nic ciekawego. Natomiast moją uwagę przykuła ta maszyna. Tutaj na dole jest podajnik, w którym prawdopodobnie płynęła woda i leciały w niej owoce. Na łukach właśnie z takimi odbijakami, żeby ładnie zakręcały i się nie obijały mocno. Jak się jabłko obije, to już jest ciężko je później sprzedać, bo jest obite. Tu jakaś trzykondygnacyjna platforma z wycięciami w tym miejscu. Wygląda to tak, jakby tu były podłączone właśnie te zielone, które wam przed chwilą pokazałem, koryta. No dobra, no powoli już będzie dobiegać końca moja podróż po opuszczonym nie do końca przetwórstwie owoców. Jeżeli podoba się Wam nasz kanał i doceniacie naszą pracę, to zapraszam do subskrypcji i odwiedźcie nas na Facebooku. Do zobaczenia na następnej wyprawie. Cześć.